Dzień dobry. Witam Państwa na drugiej edycji Kwadransa na żywo, czyli Akademii Inspiracji Dolnośląskiego Wojewódzkiego Urzędu Pracy. Taka nasza nowa inicjatywa. Będziemy starali się z Państwem widzieć na naszym kanale sukcesywnie. Myślę, że gdzieś tak raz w tygodniu, czasami dwa razy. W tym tygodniu będziemy dwa razy się spotykali. Już od razu zapraszam Państwa na piątek, ale o tym na koniec. Tematem dzisiejszego kwadransa, czy dzisiejsze spotkanie realizujemy z Wydziałem Europejskich Służb Zatrudnienia w Dolnośląskim Wojewódzkim Urzędzie Pracy i będziemy rozmawiali o projekcie Dolnośląskie perspektywy na pracę w Unii Europejskiej, gdzie dowiecie się Państwo tak, jak skorzystać na przykład z bezpłatnych szkoleń, kursów i doradztwa. Gośćmi dzisiejszego spotkania są moje koleżanki z Wydziału EURES, pani Magdalena Wieczorek i Marta Kędzierska. One będą głównie Państwu przedstawiały to, co mamy do powiedzenia. Także oddaję głos. Magdalena Wieczorek.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Magdalena Wieczorek, pracuję w tutejszym urzędzie, a dokładniej w Wydziale EURES na stanowisku doradcy EURES. Chciałabym Państwa dzisiaj zachęcić do udziału w projekcie, który jest realizowany jako projekt własny naszego urzędu, a ściślej mówiąc właśnie przez wydział, w którym pracuję, czyli Wydział EURES. Tytuł projektu to Dolnośląskie perspektywy na pracę w UE. Można zapytać, dlaczego dolnośląskie? No dlatego, że projekt jest skierowany do mieszkańców naszego województwa, także wspieramy tutaj nasz lokalny rynek pracy. Dlaczego w UE? Dlatego, że Wydział EURES zajmuje się głównie międzynarodowym pośrednictwem pracy, a więc jest skierowany do tych osób, które chciałyby podjąć pracę za granicą w krajach Unii Europejskiej. Dlatego też w naszym tytule naszego projektu właśnie pojawił się ten komponent europejski. Finansowanie również jest europejskie, tak? Cały projekt finansuje Unia Europejska w 85%, a w 15% finansowane jest to tutaj przez źródła krajowe. Niemniej jednak oczywiście dla uczestnika projektu wszystkie działania, które są realizowane, są realizowane bezpłatnie.
I żadnymi kosztami nie obarczamy uczestników projektu. Co jest celem projektu? Co żeśmy sobie założyły, co chcemy osiągnąć, realizując ten projekt? Przede wszystkim chcielibyśmy wesprzeć mieszkańców Dolnego Śląska w podniesieniu szans na zatrudnienie. Mamy miejsca dla 150 uczestników projektu. Jest to 120 mieszkańców naszego województwa i 30 reemigrantów, czyli osoby, które podjęły pracę za granicą, ale planują powrót do Polski i podjęcie pracy na naszym terenie. Projekt jest już realizowany, ale będzie jeszcze trwał do końca tego roku, w związku z tym jeszcze mamy ponad pół roku na to, żeby wesprzeć osoby, które chciały podjąć pracę. Do kogo jest skierowany? Tak jak powiedziałam, do mieszkańców Dolnego Śląska. Czyli każda osoba, która tutaj przebywa na terenie naszego województwa, może uczestniczyć w projekcie. Jest to projekt skierowany do osób, które mają więcej niż 30 lat. Te kryteria są to kryteria takie podstawowe, zasadnicze, które każda osoba przystępująca do projektu musi spełnić, łącznie oba kryteria. Ponadto osoby, które mogą skorzystać z projektu, muszą należeć do jeszcze dodatkowych grup, czy spełnić jeszcze dodatkowe kryterium, jedno już teraz z wybranych. Mogą to być osoby pozostające bez pracy, zarejestrowane w urzędach pracy bądź też nie. I tutaj głównie zależy nam na osobach, które są w takiej szczególnej sytuacji na rynku pracy, są postrzegane jako osoby, dla których ta sytuacja na rynku pracy jest nieco trudniejsza. I są to takie osoby jak kobiety, osoby w wieku powyżej 50 lat, osoby z niepełnosprawnościami, długotrwale bezrobotne. Tutaj rozumiemy tą długotrwałość bezrobocia jako przebywanie na rynku pracy bez pracy powyżej 12 miesięcy, czy też osoby z niskimi kwalifikacjami. Tutaj pod tym pojęciem rozumiemy osoby, które mają nie wyższe wykształcenie niż średnie ogólne, czy też techniczne, zawodowe. Do projektu mogą przystąpić również bezrobotni mężczyźni w wieku 30-49 lat. Mogą przystąpić imigranci, ale tutaj mamy to zastrzeżenie, że powinny być to osoby z krajów Unii Europejskiej. Reemigranci, tak jak już wcześniej powiedziałam, czyli te osoby, które mają obywatelstwo polskie, ale wyjechały za granicę, pracowały za granicą, a teraz chcą powrócić na rynek pracy i tutaj na Dolnym Śląsku tą pracę podjąć. Mogą również przystąpić do projektu osoby pracujące, z tym, że tutaj mamy pewne ograniczenie.
Muszą być to osoby albo które posiadają umowę o pracę i ich wynagrodzenie nie przekracza najniższego wynagrodzenia, czyli na dzień dzisiejszy jest to 2800 zł, albo mogą być to osoby, które pracują na umowach cywilnoprawnych i tutaj to wynagrodzenie może być troszeczkę wyższe, to jest 120% tego najniższego wynagrodzenia, czyli na dzień dzisiejszy około 3300 zł. Również osoby, które odchodzą z rolnictwa i ich rodziny mogą również być uczestnikami projektu, ale tutaj jakby tym efektem udziału w projekcie powinno być przejście z systemu ubezpieczenia rolniczego, czyli z KRUS, do tego systemu ubezpieczeń powszechnych, czyli do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Co możecie Państwo, co każdy uczestnik może otrzymać w ramach projektu? Pierwszy taki punkt to jest indywidualny plan działania. On jest realizowany w formie spotkania z doradcą zawodowym i z doradcą EURES, spotkania tego uczestnika. Podczas tego spotkania my staramy się zdiagnozować sytuację na rynku pracy tej osoby, jej sytuację zawodową, jej dotychczasowe doświadczenie zawodowe, ale też bierzemy pod uwagę jej plany, tak? Co ona chciałaby na tym rynku pracy w swojej sytuacji zawodowej zmienić. I na podstawie tych informacji opracowywany jest taki indywidualny plan działania, czyli takie etapy, kroki, jakie ta osoba powinna podjąć, aby podjąć zatrudnienie, czy aby podjąć zatrudnienie, albo też poprawić swoją sytuację na rynku pracy. Kolejny element wsparcia to jest dostęp do bezpiecznych ofert pracy. Oferty EURES są, my tak określamy je jako oferty bezpieczne, dlatego że są to oferty sprawdzone od sprawdzonych pracodawców. Takie oferty mogą do nas być kierowane. I takie oferty oferujemy podczas realizacji projektu czy procesu uczestnictwa w projekcie. Kolejnym elementem są to kursy. Jeżeli uznamy wspólnie z uczestnikiem, że trudnością czy barierą w poprawie sytuacji na rynku pracy tego uczestnika jest właśnie to, że brakuje tej osobie jakiejś kwalifikacji, jakichś umiejętności, w ramach projektu możemy skierować taką osobę na kurs. Są to kursy językowe, głównie dla tych osób, które planują podjąć pracę za granicą, ale i też takich, które chciały podjąć pracę w Polsce, ponieważ tutaj my w projekcie dopuszczamy również możliwość podejmowania pracy w Polsce. Ta praca za granicą nie jest obligatoryjna i każda osoba, która by chciała podjąć zarówno pracę za granicą, jak i w Polsce, na rynku krajowym, może zostać uczestnikiem projektu.
Kolejnym elementem są kursy komputerowe na poziomie podstawowym i rozszerzonym i kursy zawodowe. Tutaj staraliśmy się wybrać takie kursy, na które jest zapotrzebowanie na rynku pracy, w takich kompetencjach, umiejętnościach, które są poszukiwane przez naszych pracodawców. I wybraliśmy tutaj takie kursy jak obsługę kas fiskalnych, wózków widłowych, uprawnień elektrycznych, kursów spawania, czy też operatorów jakiegoś ciężkiego sprzętu budowlanego typu koparka ładowarki, czy też żurawie. Możemy również skorzystać z pomocy w przygotowaniu CV i tłumaczeniu tego dokumentu na język obcy, jeżeli osoba planuje zatrudnienie za granicą, ale również tłumaczymy inne dokumenty aplikacyjne, które pracodawca wymaga, na przykład list motywacyjny, czy jakieś zaświadczenia potwierdzające kwalifikacje tego pracownika. Jeżeli jest to osoba, uczestnikiem projektu jest osoba, która jest reemigrantem, czyli chciałaby podjąć pracę w Polsce, a ma jakieś dokumenty od pracodawców zagranicznych, czy też z jakichś uprawnienia, które zostały zdobyte właśnie za granicą, również możemy dokonać tłumaczenia tych dokumentów na język polski, tak żeby było tutaj możliwe do przedstawienia pracodawcom krajowym. Kolejny element wsparcia to dodatek relokacyjny. To jest dodatek, jest to takie wsparcie finansowe w wysokości 5000 złotych, które jest przeznaczone na pokrycie kosztów podróży i zakwaterowania w przypadku, kiedy ten uczestnik podejmie pracę poza stałym miejscem swojego zamieszkania. Ta nowa praca musi być oddalona przynajmniej o 80 kilometrów od miejsca zamieszkania i umowa o pracę powinna być na 3 miesiące. Ten dodatek wypłacamy w dwóch transzach. Pierwsza transza w wysokości 2,5 tysiąca złotych jest wypłacana na początku, kiedy pracownik podejmuje pracę, natomiast po miesiącu od podjęcia pracy, dalszego pozostawania w tej pracy wypłacamy drugą transzę dodatku, tą drugą połowę, drugie 2,5 tysiąca złotych. Wszystkie formy wsparcia, które wiązałyby się z jakimikolwiek dojazdami, czy to będzie na spotkania tutaj z naszymi pracownikami, czy to będzie na szkolenia, wszystkie te dojazdy również pokrywamy. Uczestnik składa wniosek o pokrycie kosztów dojazdów na szkolenie czy na inną formę wsparcia i zostaje to pokryte ze środków projektowych. Część szkoleń Na przykład szkolenia językowe w obecnej sytuacji pandemicznej są realizowane w formie online i tutaj wtedy tych kosztów oczywiście nie pokrywamy, bo ich po prostu nie ma. Kolejna forma to jest poradnictwo, które udzielamy zarówno my, jako doradcy EURES, jak i doradcy zawodowi, którzy pracują w urzędzie, w Centrach Informacji i Planowania Kariery Zawodowej, które działają w strukturze urzędu. I to poradnictwo dotyczy zarówno poruszania się po rynku pracy, jakiegoś wsparcia psychologicznego czy doradczego, ale również dotyczy warunków życia i pracy w krajach Unii Europejskiej. Jak przystąpić do projektu? Rekrutacja projektu trwa przez cały okres realizacji projektu i na początku powiedziałam, że wsparciem będziemy obejmować 150 osób. Niemniej jednak jest to już trzecia edycja projektu, podobnego projektu, który realizujemy i na bazie doświadczeń z tych edycji poprzednich mogę powiedzieć, że zazwyczaj obejmowałyśmy większą liczbą osób wsparciem z racji tego, że było takie zainteresowanie ze strony uczestników, ale też po prostu miałyśmy środki na to, żeby takiego wsparcia móc udzielić. Więc tutaj być może również tych miejsc będzie więcej niż to, które przewidziałyśmy w projekcie. Dokumenty konieczne do przeprowadzenia procesu rekrutacji są dostępne na stronie projekt eures.dwup.pl. Tam znajdziemy zarówno regulamin projektu, gdzie są opisane już szczegółowo wszystkie zasady przystąpienia, jak również formularz rekrutacyjny i inne dokumenty konieczne już później w trakcie realizacji projektu, których używamy do udzielania określonych form wsparcia. Dokumenty oczywiście dla osób, które powiedzmy nie dysponują własnym drukarką, są również dostępne w formie papierowej tutaj u nas na miejscu w biurze projektu, jak również w punktach kontaktowych, o których powiem za chwileczkę. Dokumenty, czyli formularz rekrutacyjny, bo to jest ten pierwszy podstawowy dokument, na podstawie którego rekrutujemy uczestników do projektu, można składać online na mój adres mailowy magdalena.wieczorek@dwup.pl. Wypełniony formularz przesyłamy po prostu na mój mail skanem, bądź też zdjęcie można zrobić telefonem komórkowym i wysłać. Można również dokument wypełniony papierowo przesłać pocztą tradycyjną na adres naszego urzędu lub też po prostu przynieść osobiście, ewentualnie jeżeli ktoś ma problem, miałby jakiś problem z wypełnieniem tego dokumentu, może po prostu przyjść do nas, my wydrukujemy, pomożemy również wypełnić I od razu zostanie on po prostu u nas złożony. Mamy 4 miejsca, w których realizowany jest projekt. Biuro projektu mieści się we Wrocławiu, w filii urzędu we Wrocławiu, tutaj na Armii Krajowej 54, w pokoju 521 jestem właśnie dostępna ja i koleżanka i tutaj ten projekt realizujemy i pomagamy uczestnikom. I mamy 3 punkty kontaktowe w siedzibie urzędu w Wałbrzychu, tam koleżanka, która ma swoje miejsce pracy w Centrum Informacji i Planowania Kariery Zawodowej, również obsługuje projekt. Mamy punkt swój w filii w Legnicy i punkt kontaktowy w filii urzędu w Jeleniej Górze. Chciałabym na koniec jeszcze raz serdecznie Państwa zachęcić do udziału w projekcie. Myślę, że tutaj naprawdę można zdobyć różnego rodzaju kwalifikacje i to wsparcie jesteśmy Państwu w stanie udzielić po to, żeby zrealizować cel tego projektu, czyli poprawić Państwa sytuację na rynku pracy, podjąć pracę bądź też podjąć może lepszą pracę. Zachęcam jeszcze raz i dziękuję bardzo Państwu za uwagę.
To dziękujemy. Ja mam tylko takie pytanie, a proszę o potwierdzenie. Wydaje mi się to dosyć oczywiste, bo do nas dzwonią czasami osoby niepracujące, które chciałyby po prostu przejść jakiś kurs, tak? Oczywiście z myślą o podjęciu pracy, czyli rozumiem, że ten projekt jest jak najlepszym miejscem dla kogoś, kto nie pracuje, ma ponad 30 lat, a chciałby się nauczyć przy okazji angielskiego, przy okazji poszukiwania pracy, tak? Można też to trochę w tą stronę odwrócić, rozumiem, albo zdobyć jakieś umiejętności komputerowe, które są potrzebne, czy też skorzystać z którychś z tych szkoleń, o których była mowa, tak?
Tak, tak to właśnie wygląda.
Dobrze, super, to dziękujemy Magdalenie Wieczorek, a teraz taki drugi element trochę powiązany z tym projektem i trochę z działalnością Europejskich Służb Zatrudnienia, ale może zacznijmy od krótkiego filmu, który Państwu pokażemy. No właśnie, potraktujmy ten film jako zapowiedź krótkiego wystąpienia Marty Kędzierskiej.
Słuchamy, Marta.
Witam serdecznie. Jeszcze raz chciałabym się przedstawić. Marta Kędzierska, jestem doradcą EURES, pracuję w siedzibie Dolnośląskiego Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Wałbrzychu i tutaj Państwa zapraszam po ewentualne pytania i oczywiście po usługi sieci EURES. Ale dzisiaj chciałabym Państwu opowiedzieć o konkursie literackim, który został ogłoszony niedawno przez Wydział EURES. Tytuł tego konkursu to Mój Koronaświat na pograniczu. Konkurs ten jest dedykowany wszystkim osobom od 16 roku życia. To jest ważne, musimy mieć ukończone 16 lat, aby móc uczestniczyć w konkursie. Konkurs jest dedykowany mieszkańcom województwa dolnośląskiego. Konkurs polega na tym, aby opowiedzieć historię z życia i pracy, z poszukiwania pracy i ze swojego życia, ewentualnie z życia i nauki, nauki zdalnej, po prostu ze swojej codzienności na pograniczu polsko-niemieckim lub polsko-czeskim. Historia ta, to jest bardzo ważne, będzie scenariuszem do narysowania komiksu, więc ten aspekt powinien być wzięty pod uwagę. Może to być historia z jednego dnia, może to być ciąg zdarzeń, czy jakieś opowiadanie o działaniu dłuższym i rozłożonym w czasie, zawierającym jakieś perypetie, ciekawe wydarzenia. Może ewentualnie można też pokazać przeszkody i właściwie opowiedzieć o takim rzeczywistym naszym życiu w czasie tych ograniczeń związanych z sytuacją epidemiczną. Więc to chcemy, aby to opowiadanie zawierało takie elementy międzynarodowe, elementy właśnie związane z pandemią i elementy naszego codziennego życia, czyli praca, nauka, nauka zdalna. To jest dla nas bardzo ważne i tak naprawdę ten konkurs jest bardzo łatwy, bo wystarczy opowiedzieć swoją historię i o to w tym konkursie właśnie chodzi. Ta fabuła powinna pokazywać pozytywne aspekty życia na pograniczu, jakąś dobrą praktykę, pokazać, jak radzimy sobie z ograniczeniami, z trudnościami. Bohater konkursu lub bohaterzy konkursu oczywiście, mogą być również bohaterzy, powinni pokazać właśnie swój świat w dobie epidemii koronawirusa. I co jest ważne w naszym konkursie, Ważne jest to, aby pokazać, w jaki sposób udało się bohaterom pokonać te bariery, pokonać problemy wynikające z różnego rodzaju ograniczeń, z przekraczania granic, czy na przykład w przypadku szkoły zdalnej to też jest bariera, bo nie widzimy się z rówieśnikami. Dlatego zachęcamy właśnie młodzież i dorosłych do opowiedzenia nam naszej historii, bo uważamy, że scenariusz jest jakby w naszym codziennym życiu. To jest ważne. Pokażcie nam w naszej historii, w jaki sposób udało się bohaterom, bohaterowi opowiadania dostosować się do nowej rzeczywistości, co się zmieniło, to nas ciekawi i dlatego zapraszamy do udziału właśnie w naszym konkursie Mój Korona Świat na Pograniczu. Jeżeli chodzi o format pracy, format jest dowolny, może to być opowiadanie, może to być gotowy scenariusz, może to być nowela, reportaż lub dziennik. Długość opowiadania czy pracy literackiej to od 2 do 4 stron. Ważny jest również termin. Termin to 15 czerwca, z tym, że konkurs zostanie rozstrzygnięty do 30. Może to być 20, może być 25, na pewno do 30 rozstrzygniemy konkurs. Zgłoszenia wysyłamy na mój adres mailowy, to jest marta.kędzierska bez polskich znaków @dwup.pl. Natomiast Państwo wszystko znajdziecie w odnośnikach. Polecamy wejść sobie na naszą stronę eures.dwup.pl i tam na naszej stronie w aktualnościach jest informacja na temat konkursu literackiego i wszystkie Państwo tam informacje znajdziecie. Zapraszamy również, aby zaglądnąć na nasz profil na Facebooku EURES Dolny Śląsk. Tam również udostępniamy informacje dotyczące konkursu i nie tylko, ale tu teraz mówimy dzisiaj o konkursie. Także zapraszamy serdecznie do opowiedzenia nam swojej historii, o swoim życiu. Chcemy się dowiedzieć, jak Państwo sobie poradziliście w dobie pandemii, z pracą, z nauką. Jesteśmy bardzo, bardzo ciekawi. Będzie to scenariusz do ciekawego, mamy nadzieję, komiksu. Jeszcze nie powiedziałam o nagrodach. Nagrody w konkursie. Mamy przewidzianą pulę 2000. Przewidujemy nagrodę główną w kwocie 1000 zł oraz mamy nadzieję, że będziemy mogli przyznać dwa wyróżnienia, wtedy będą to nagrody w kwocie 500 zł. Także jest o co walczyć, można spędzić jedno popołudnie, napisać opowiadanie i do nas wysłać. I na to czekam. Także dziękuję serdecznie i zapraszam do udziału w konkursie literackim.
To dziękujemy bardzo, czyli tak, maturzyści napisali maturę, zabierają się za pisanie.
Mogą pisać.
Tak, można lekko dorobić na wakacje.
Tak, można.
Proszę Państwa, kończymy dzisiejszą transmisję. Za chwilkę się z Państwem pożegnamy. Zostawimy jeszcze na chwilkę otwartą transmisję, żebyście Państwo mogli... Nie, no w zasadzie tak. Jeżeli macie Państwo pytania, piszcie w komentarzach. To nagranie, czyli ta dzisiejsza transmisja jest dostępna na naszym kanale na YouTube. Pod transmisję dorzucimy linki zarówno do EURES-u, do informacji o projekcie, jak i do informacji o konkursie. Ja już dzisiaj zapraszam Państwa bardzo serdecznie na kolejną Akademię Inspiracji DWUP, kolejny kwadrans na żywo. Jak Państwo widzicie, zawsze to jest trochę więcej niż kwadrans, dlatego warto sobie zarezerwować trochę więcej czasu. Spotkamy się z realizatorem projektu, który oferuje bezzwrotne dofinansowania do otwarcia działalności dla osób w wieku powyżej 30 roku życia. Piątek, godzina 10, o tej samej porze. Znajdziecie Państwo link do tego wydarzenia na naszym kanale YouTube. Także ja dziękuję Państwu, do zobaczenia i do usłyszenia.